Każda podróż to jak otwarcie nowego rozdziału w księdze życia. Wyruszyłem w nieznane, nie spodziewając się niczego, a jednocześnie oczekując wszystkiego. Szukałem czegoś więcej niż tylko widoków z drona. To nie była jedynie wyprawa, lecz podróż w głąb siebie, gdzie każda decyzja była podyktowana chwilą i prowadziła ku nowemu odkryciu.
Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Jeżeli zapytacie się, czy sprawdzaliśmy pogodę, to nie, nie sprawdzaliśmy pogody. Pada w zasadzie od wczoraj popołudnia, całą drogę padało, padało całą noc. No i dzisiaj też pada, także śniadania nie zjemy, śpiwory zwinięte, musimy zwinąć namiot, no i chyba jechać dalej gdzieś, odpocząć od tego deszczu, bo no już chyba troszkę, znaczy no nie jesteśmy nim zmęczeni, ale hej przygodo, o! Nie ma lekko.
Marcin mówi, że nie sprawdzał pogody. Sprawdzaliśmy, ale w trakcie już, czyli po fakcie. A z drugiej strony chyba zdobył nową ksywkę, Prorok. Pokazał mi parę zdjęć z Camel Trophy, gdzie kierowcy tak potąd byli w wodzie. Mamy początek takiej fajnej przygody.
<laughs> Zobaczymy, co dalej się wydarzy. Jak zawsze bez planu.
Jak tam?
Chwila przerwy na jedzenie. Mży nie pada. To już jest sukces. Almette z chrzanem w podróży smakuje wybornie. Po co komu jakieś ślimaki, raki i tak dalej. Miam, miam.
Deszcz przestał padać. Mieliśmy tak naprawdę z Wojtkiem plan, żeby pojechać gdzieś w Europę na offroad. I co z tego offroadu wyszło?
Most.
Most. Jeszcze nic nie wyszło. Mieliśmy taki plan, żeby pojechać trasą śladami Wikiloc, takiej aplikacji. No i Wikiloc okazuje się, że prowadzi też przez drogi asfaltowe. No nie?
Przez tak zwane czarne.
Także no nie wszędzie tak prowadzi oczywiście, ale akurat tutaj w okolicach Innsbrucku, gdzie jesteśmy, Innsbrucka, no to no nie ma żadnych zjazdów i musimy podążać w stronę Gardy, ale jakimiś takimi lokalnymi drogami.
Omijamy autostrady i tak trochę mówiąc klasykiem, wyjechaliśmy zza zakrętu i wyłonił nam się ten piękny most za wzgórza.
Jesteśmy tak przyszykowani i <laughs> że nie mamy żadnego miejsca w samochodzie praktycznie. Wszystkie nasze bagaże, czyli znaczy wszystkie bagaże nocne, czyli śpiwory, jakieś kołderki, z racji, że padało okropnie, wrzuciliśmy do samochodu i dlatego wnętrza samochodu wam teraz na pewno nie pokażemy.
Ale generalnie to, co nam było najbardziej potrzebne, schowaliśmy najgłębiej, jak się tylko mogło dać schować, więc też była troszeczkę przeprawa, żeby to wydobyć, kiedy w pełnym deszczu postanowiliśmy się przespać jednak.
Tak. No nikt nie spodziewał się, że spadnie deszcz i że poncho pójdzie na pierwszy ogień, no nie? No tak to wygląda właśnie. Także zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy. Przed chwilą mogliście zobaczyć ujęcia z drona nad zamkiem Reifenstein, czyli średniowieczną fortecą we Włoszech. Tak, dojechaliśmy do Włoch, no i teraz mamy plan, aby przejechać tą trasą z Wikiloc, którą ktoś zapisał. Zobaczymy, czy ta trasa będzie ciekawa, czy zjedziemy z asfaltu, czy nie. Ale przed tym wszystkim w końcu, w końcu, w końcu mamy czas na małą.
Czarną.
Tak jest. Mała czarna musi być.
No i właśnie zajechaliśmy chyba na szczyt. Chociaż nie!
Nie, jeszcze wyżej.
Szczyt jest tam, szczyt jest tam. Jesteśmy na 2000 metrów nad poziomem morza chyba, nie? Świetne, no piękny widok, którego kamera nie opisze, ale właśnie po to jeździ się w takie miejsca. Zboczyliśmy z autostrady po to, żeby jechać, no niby takim offroadem, to offroad to nie jest, ale...
Po czarnym, nawet teraz trochę czerwonym, tak jakby.
No ale już chmury nadchodzą, także nie wiem, czy zjemy dzisiaj obiad na dworze. Coś pogoda nam nie sprzyja. Nie? Czy nie?
Jak krówki tutaj są, to może nam coś dadzą, też nas oglądają, tak jak my je.
No właśnie. Co tu dużo mówić? Wieje jak 150.
Nastąpiła teleportacja ze słonecznej Austrii. Nie wiadomo, gdzie nas przeniosło. Przysnęliśmy.
Tak, ale widoki są takie, że nawet tego nie da się nagrać. Przepiękne.
Słowa tego nie opiszą. Wpyte i tak dalej.
Masakra. Aktualnie wciąż znajdujemy się we Włoszech, ale zjechaliśmy już z gór w dół. Postanowiliśmy się posilić. Tak naprawdę wydaje mi się, że za wiele nie zrobiliśmy. A tobie?
Jak to nie za wiele? Dużo. Przetrwaliśmy.
No właśnie, przetrwaliśmy. No tak naprawdę te widoki, które były niedawno no, za nami już można powiedzieć, wynagrodziły chyba wszystko, nie?
Dokładnie.
Także te widoki no, zrobiły nam dzień, jak to teraz się mówi, ale mamy nadzieję, że dojedziemy jeszcze być może albo w rejon Gardy, albo no, gdzieś coś ciekawego, co jeszcze nas będzie mogło zachwycić. Jak na razie no, zjemy sobie makaron od pana kucharza.
Tak? Szalony kucharz z Muppetów.
No i jesteśmy nad fajnym strumyczkiem, także jest milutko. Mieliśmy mały problem z ładowaniem powerbanka. Mamy panel solarny na dachu, który powinien łapać około 120 W. No i tak za dnia łapał około 10, 11, 30 w porywach, no bo nie było słońca widocznego. Ale teraz jak trochę się tylko chmury rozeszły, jesteśmy no już teraz na wysokości 1000 metrów nad poziomem morza, od razu, że tak powiem, dostał powerbank kopa i z 60% podładowało się do 80%, także nie jest źle. Może przetrwa dzisiaj lodówka noc i dzięki temu będziemy mogli ponownie spać gdzieś na dziko, a nie jechać no, na jakiś kemping, bo tego byśmy chcieli uniknąć. Takie było nasze założenie. Dlaczego jesteśmy tu razem? No mieliśmy chyba jechać do Albanii. Nie wiem, skąd w zasadzie powstał pomysł wspólnej wyprawy. Ty pamiętasz, czy nie pamiętasz?
Wspólna wyprawa?
No ja nie pamiętam, dlaczego wpadliśmy na pomysł wspólnej wyprawy, no ale oboje lubimy takie klimaty, także jakoś tam wpadliśmy na ten pomysł. No i mieliśmy najpierw jechać do Albanii, ale Albania, no Tomek nam odradzał Albanię, serdecznie pozdrawiamy.
Znaczy no... Tak.
Nie no, ja po pierwsze nie mam nadal paszportu wyrobionego i kilka rzeczy no, z wyższej siły skłoniło nas do tego, żebyśmy przyjechali tutaj i eksplorowali w zasadzie nowe miejsca, a być może będzie też coś ciekawego. No i jak się okazało, te góry dzisiaj są ciekawe, naprawdę.
Są ciekawe.
No, czasami warto zjechać z trasy, jak ma się czas i zobaczyć coś, co jest no, piękne. Byliśmy na ponad 2300 metrów, nie? Samochodem.
No, na 2200 coś tam było.
No.
No, prawda albo półprawda jeszcze jest taka, że Albania, no to jakby tam celowaliśmy w coś bardziej ekstremalnego, czyli w jakieś takie ciężkie góry, a nie do końca jeszcze chyba no, znamy auto, tak? No, Marcin jeździ nim dużo, ale no jeszcze nie w ekstremalnym terenie i powiedzmy, jeżeli tam cokolwiek by nam się stało, to właśnie w rozmowach z Tomkiem nam to wyszło, że no, trzeba mieć pewnego rodzaju zaplecze techniczne albo przynajmniej jakąś osobę z drugim autem, która by mogła nas w takiej ekstremalnej sytuacji poratować. Więc jakby stwierdziliśmy, że najpierw może coś bardziej lightowego, ale to, co na razie gdzieś tutaj mogliście zobaczyć, to jest sam wstęp, a planujemy właśnie dzięki wspomnianej już gdzieś tam wcześniej aplikacji Wikiloc zwiedzić jakieś bardziej takie trudniejsze tereny w okolicy właśnie Gardy.
I nie jest to sponsorowane, jakby co, po prostu znaleźliśmy tą aplikację gdzieś tam w internecie, no i z racji, że ludzie sobie pooznaczali trasy, to stwierdziliśmy, że pojedziemy ich trasą, ale chcieliśmy tą taką trasą nie za trudną, nie za łatwą. No i jak na razie jedziemy, można powiedzieć, łatwą. <laughs> Ale
Ja się trochę obracam, bo tam takie coś gotuję, tylko na raty, więc muszę kombinować, żeby nie wykipiało.
makaroni, makaroni. Z drewnem do lasu. Makaroni, makaroni, italiano. A jeszcze wspomniałem dzisiaj o tym, że mamy panel solarny, więc panel solarny jest zamontowany w ten sposób. Przejechał już trochę kilometrów, także daje radę. No, wiadomo, powerbank powinien mieć trochę więcej energii, ale nie jest źle. O, tutaj widzę, że nie wyschło jeszcze pod panelem fotowoltaicznym. O, panie, nie wyschło, nie wyschło. W ogóle musimy wysuszyć jeszcze namiot, który nam no, został dobrze zmoczony tej nocy i raz przeciekał. Nie wiadomo, czy zamek nie był dobrze zamknięty, czy gdzieś no, jest jakieś ujście i Wojtek obudził się nad ranem trochę mokry, no ale zmoczony, no ale to od deszczu, a nie od zmoczenia.
Zmoczony. Znaczy sam namiot jest mokry zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz, ale żeby nie było podtekstu, no to występuje tam to zjawisko kondensacji, także od nasze ciepło spowodowało i zimno na zewnątrz, że jednak namiot w środku też troszeczkę się spocił.
Ale to były skropliny, a nie to, że kapało po prostu przez jakąś tam dziurkę, nie? Dobra, trzeba zobaczyć, co z panelem, bo jednak o, Troszkę jest podmokłe, na szczęście jest to taki materiał, który nie przeszkadza w jechaniu dalej i użytkowaniu panelu, także no chyba jest ok. Jednak okazuje się, że namiot jest z góry, a w zasadzie był, już teraz widzę, bardzo mokry. Otworzyliśmy go, żeby trochę wysechł, bo to jest tak naprawdę nasze pierwsze dzisiaj dłuższe zatrzymanie, tym bardziej, no, że możemy się posiłkować, zjeść jakiś obiad, to no, namiot po prostu musi wyschnąć, żeby było gdzie spać. To w zasadzie pierwszy taki mocny wyjazd, w którym założeniem jest, że za każdym razem będziemy spali na dziko, ale nie wykluczam tego, że być może jeżeli pogoda nie będzie sprzyjała, to po prostu pojedziemy na jakiś kemping, żeby się podpiąć, chyba że uda nam się na jakiejś stacji po prostu podładować powerbanka, no bo cały czas mamy wpiętą lodówkę, która no, pobiera pieniądze, chciałem powiedzieć, pobiera prąd, jak no, włącza się kompresor, ale są jeszcze baterie do drona, baterie do kamery, także nie jest wcale tak lekko. No i jeszcze jest kuchenka, która pobiera, ale ty gaz.
Obiad!
O, obiad! W końcu można zjeść coś dobrego. Wow. Okej, aktualnie trwa weryfikacja tego, co było przyczyną, że namiot wczoraj przeciekał i Wojtek był mokry wokół pasa. No jak się okazuje, jest ten tropik u góry trochę nieszczelny i tam pod szwy no, przedostaje się woda i gdzieś tam znalazła sobie ujście, można wsadzić palca, no i przez to właśnie przelatuje woda, także nie za dobrze, nie za dobrze, ale może będziecie w stanie zrobić to razem z nami. Co masz? Tu, no. To tak jakby puściły szwy.
No, uszczelnienie, nie, to jest uszczelnienie, to jest taśma przyklejona na szwy.
Albo w ogóle ich nie było. A.
Pod tą taśmę wchodzi woda.
No to dobra, te.
To znaczy ona przychodzi od drugiej strony przez <laughs> szwy, no i wycieka tędy. I lała się na namiot.
A chciałbym powiedzieć, że to nie lało się tak delikatnie, tylko no jak spod prysznica.
No.
Wojtek jest techniczny. Nabrał tych swoich maneli i dlatego można zrobić namiot. No i jest godzina 17:23. Chcieliśmy jeszcze do Nadgardę pojechać takimi właśnie drogami, jak teraz mijaliśmy. I tak pewnie zrobimy, więc dojedziemy pewnie tam, jak już będzie ciemno. Nie wiadomo, gdzie będziemy spali, no bo na tym to wszystko polega. Na tym wyjeździe nie nastawiam się na latanie dronem, bardziej na to, co przeżywamy sobie no, podczas wyjazdu, czyli nawet to, że jak widzicie namiot dziurawił, jest po prostu taką przygodą, no i tak spędzamy ten czas, a wy razem ze mną. No, zazwyczaj była to taka gonitwa, że z zamku do zamku, z zamku do zamku musimy zrobić 15 filmów. Teraz nie musimy zrobić nic. Nic nie musimy zrobić. Mamy po prostu przeżyć fajną przygodę i to jest chyba właśnie ta przygoda, na której jesteśmy. Także sam jestem ciekaw, co wydarzy się dalej. Dosyć często to mówię, ale tak jak wam powtarzam, wiele rzeczy robimy na spontanie i wszystko dzieje się na bieżąco. Kto właśnie ze mną wyjeżdża na takie wyjazdy, nie jest to wiele osób, a można policzyć na palcach jednej ręki, to właśnie wie, że dużo, dużo takich spontanicznych sytuacji jest, dużo kombinowania na bieżąco, czasami coś się wydarzy nieoczekiwanego, no i ten czas jakoś leci. A filmów z drona nie ma. Nie ma. Jak tam?
Będzie.
Będzie żyć pacjent?
Co?
Będzie żyć pacjent?
Będzie.
A, mówiłem, Wojtek jest techniczny. Wojtek to taka złota rączka. No. Zresztą jeżdżę prawie z samymi złotymi rączkami. Tylko całować ich po ręcach, nie? Słychać dzwonki krów. Jesteśmy tu, ale chyba nie powinniśmy tutaj być, dlatego jedziemy dalej. Google Maps wyprowadziło nas chyba w złe miejsce, więc po prostu
Pojedźmy dalej. Wygląda to fajnie, ale może być przypał. Krówki sobie gdzieś tam chyba żyją, a my w lesie. Jak tam, Wojtek, jest przypał?
Ja szukam w necie, którego za bardzo tutaj nie mamy, takiego, co oznacza taki czerwony znak okrągły z dużym białym środkiem w środku.
No.
I
Nie wiadomo, gdzie jest, nie? Nie ma internetu i nie wiemy, co znaczy.
nie ma internetu, bo te włoskie znaki jakieś takie inne są.
No.
U nas on oznacza zakaz ruchu, a tutaj nie wiem.
Nie? Może coś innego. No dobra, chyba trzeba się przedostać gdzieś indziej.
1000, ile to? 1700 metrów tutaj mamy?
1716 metrów nad poziomem morza. No, nie ma jak tego nagrać, jak my tu wjeżdżamy, nie? No bo jest ciężko tak naprawdę to nagrać. No tak jak tutaj się znaleźliśmy, też ciężko jest to nagrać, ale przygoda, no hej przygoda.
Hej,
<laughs> Hej przygodo. No właśnie ciężko oddać po prostu klimat tego miejsca. Jak my tutaj trafiliśmy, ile musieliśmy wyjeżdżać. Ram trochę był żyłowany, troszkę.
Właśnie, może jak będziemy zjeżdżać, to ustawimy te wskaźniki nachylenia. Może to i zobaczymy kąty, po jakich jedziemy.
I zobaczymy kąt. No zobaczymy. No dobra, to jedźmy, bo się ściemnia. No i chcieliśmy coś zjeść. A tu niestety jesteśmy sami. Tak to się zdarza, że na 1535 metrów no nie ma nikogo.
I ktoś sobie knajpę postawił, ale nikt nas nie wita.
Knajpa jest. Nikt nas nie wita, nikt nie wychodzi. Widok na górę jest piękny. Tam też. Panie Wojtku, jak tam wycieczki? Jak tam wyprawy?
Nie no, cała chata dla nas. Znaczy tam jakieś auto stoi na parkingu jedno, oprócz naszego.
No właśnie.
Ale czy to jest czynne?
Chyba nie zjemy. Musimy stąd lecieć. Niestety. To już nie chodzi o polatanie dronem, tylko o wyprawę. Jest super, fajnie. No ale musimy stąd chyba uciekać. Tak jest. I nie wiemy, gdzie spać. To miejsce, które, że tak powiem, wywęszyłem, nie było za dobre, bo trzeba było łamać zakazy, a my nie jesteśmy od łamania zakazów. Wieczór minął nam na poszukiwaniu odpowiedniego miejsca do noclegu. Nie było łatwo. Byliśmy trochę zmęczeni i chcieliśmy spędzić wieczór tam, gdzie możemy spokojnie biwakować. Moc wrażeń i chęć bycia wyspanym kolejnego dnia dawała się we znaki. Lekka nerwowość i pytanie, czy to miejsce, czy może jechać do kolejnego, nieznanego.
Chcieliśmy też wrzucić coś na ruszt i spokojnie odpocząć. A jeszcze trzeba przygotować obóz. Kto lubi klimat spędzania czasu pod gołym niebem pośród gwiazd, wie, o czym mówię. Wolność. A do tego przywitała nas pełnia księżyca. Nie do opisania. Co przyniesie nowy dzień? Gdzie się znajdziemy? Jakie spotkają nas przygody? Nie martwimy się o to. Drobny plan jest, ale jutro zweryfikuję wszystko. Liczy się tu i teraz.
Okej, czyli po wczorajszym miejscu, w którym byliśmy całkiem sami, pojechaliśmy jeszcze do jednego miejsca, w którym również byliśmy sami. Był to parking, no ale okazało się, że niby o godzinie 9 będzie czynna restauracja, także nie chcieliśmy budzić się tak wcześnie. Wiedzieliśmy, że posiedzimy na pewno do godziny 12 i będziemy wstawać no tak około godziny właśnie 9, przed 9, żeby się wyspać bez pośpiechu. I tak też się stało. Dwa miejsca później znaleźliśmy parking, który kosztował 5 euro za dobę. Jeszcze nie zapłaciliśmy za niego, więc zobaczymy, ile będzie kosztować finalnie. Ale byliśmy przez całą noc sami. Trochę wiało, ale w namiocie było w porządku. Także okej. Coś chcesz dodać?
Ja bym chciał dodać, że w końcu skończyły się moje troski i zmartwienia, bo znalazłem swoją czapeczkę, a cały czas jej szukałem. Od początku podróży nie mogłem jej znaleźć. W końcu jest. A co do miejsca, to jeszcze bym dodał tylko, że znaleźliśmy jedno piękne miejsce, naprawdę piękne. Tylko zapach nas do końca nie urzekł, ale chyba za mocno marudziliśmy. No było śmiesznie generalnie, dawało krową.
Tak to jest na takich wyjazdach. Mógłbym odpalić drona, ale szkoda mi baterii. <laughs> Także dziś bez drona. No to co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku i zobaczymy, jakie przygody spotkają nas następnym razem.